Redakcja N C Plus chce się włączyć do akcji NieMaZeBoli. Pomagamy Rafałowi, e, który uległ poważnemu wypadkowi. E, Rafał, wiemy, że codziennie walczysz z bólem, my walczymy też z własnymi słabościami. Chcemy Ci w jakiś sposób e, pomóc i do tego też zachęcamy e, wszystkich, którzy oglądają to e, nagranie. No to co, pompujemy. No dobra, trzy, cztery.
Dobra, bolało. Bolało.
Także kochani, nie ma lekko. Rafał, bądź dzielny, trzymaj się.
Słuchaj, Rafał, najważniejsza jest nie ilość, ale jakość. To było niewiele, ale to były najlepsze pompki, jakie w życiu zrobiłem.